Pomnik Wielkiej Synagogi tworzą imitacja zniszczonej konstrukcji półkolistej kopuły oraz fragment kamiennej ściany. Pomnik usytuowany jest w miejscu, gdzie do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego stał budynek Wielkiej Synagogi projektu Samuela Rabinowicza. Kopuła wykonana jest z dwunastu łukowato wygiętych ramion. Ramiona wykonane ze stalowego dwuteownika. W przekroju dwie drukowane litery T połączone pionowymi nóżkami. Ramiona wsparte są na ziemi, na płaskich metalowych podstawach. Ramiona tuż nad ziemią od strony wewnętrznej łączy stalowy pierścień. Wykonany jest z szerokiego, około piętnastocentymetrowego płaskownika. Pierścień na godzinie piątej i jedenastej jest pęknięty. Pomiędzy godziną szóstą a ósmą przerwany. Sześć ramion po lewej jest zdeformowanych. Ramiona zbiegają się ku górze, łącząc się pod kolistym stalowym elementem. Wokół konstrukcji kopuły kamienny kontur sześcioramiennej gwiazdy Dawida. Na prawo od kopuły, w odległości dwóch metrów, prostokątny fragment kamiennej ściany, ustawiony na niskim cokole z kamieni. Jego wymiary to około trzy i pół metra wysokość, trzy metry szerokość i około półtora metra głębokość. Powierzchnię ściany z przodu, po bokach i od góry pokrywają czarne, gładkie kamienne płyty. Na górze, w centralnej części, metalowa rzeźba siedmioramiennego świecznika. To tak zwana menora, symbol Izraela. Tworzą ją trzon, pionowy prostopadłościan i trzy pary ćwierćkolistych ramion po jego obu stronach. Każda z par tworzy łuk, najmniejszy u góry, największy u dołu. Ich górne krawędzie układają się na jednej linii. Dolna para ramion przytwierdzona w połowie wysokości prostopadłościennego trzonu. Jego górna krawędź stanowi siódme ramię świecznika. Ramiona wykonane są z płaskownika. Poniżej świecznika, na przedniej powierzchni dwie tablice. Ich wymiary to czterdzieści pięć centymetrów wysokość i siedemdziesiąt centymetrów szerokość. Tablice umieszczone jedna pod drugą stykają się dłuższą krawędzią. Dolna tablica przesunięta lekko w lewo. Na górnej tablicy ryt Wielkiej Synagogi.
Jej zbiegające się ściany, frontowa krótsza i boczna dłuższa, ukazane są od góry z prawej. Nad nimi spadzie dachowe. Na dachu dwie półkoliste kopuły. W centralnej części większa. Na niej iglica zakończona gwiazdą Dawida. Przed większą kopułą z prawej, w części narożnej, kopuła mniejsza. Na ścianie frontowej, w dole, po prawej trzydrzwiowe wejście. Drzwi zakończone półkolistym łukiem. Środkowe najwyższe. Po lewej od drzwi prostokątne okno. Nad nim, na pierwszym piętrze, okno zakończone półkolistym łukiem. Po prawej trzy okna zakończone ostrymi łukami. Na ścianie bocznej, w części parterowej budynku, siedem prostokątnych okien. Trzy pierwsze i dwa ostatnie podzielone poprzeczką na mniejszą część górną i dolną dwuskrzydłową. Na środku ściany otwór okienny wypełnia ściana. Na piętrze osiem okien zakończonych łukami. Dwa pierwsze i dwa ostatnie okna łukami półkolistymi. Cztery środkowe łukami ostrymi. Na dolnej tablicy tekst w języku polskim, angielskim i hebrajskim. Święty, wspaniały nasz przybytek stał się pastwą ognia. dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dwa tysiące Żydów niemieccy mordercy spalili w nim żywcem. Białystok, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Na prawym boku kamiennej ściany, w centrum dwie metalowe tablice, umieszczone jedna nad drugą. Na wyższej tekst w języku polskim i angielskim. Fundatorzy pomnika, Żydzi z całego świata, miasto Białystok. Białystok, szesnastego ósmego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Na niższej tekst w języku polskim. Inicjatorzy budowy pomnika: Sam Solarz, Bialystoka Center, New York, U S A. Michał Flikier, Związek Białostoczan w Izraelu. Z tyłu ściany, w centralnej części, pionowy, odsłonięty pas kamieni.